Cześć kochani, witajcie na moim kanale, z tej strony Magda, ale to już wiecie. Dobra, dzisiaj zrobimy sobie szybki trening na brzuch, ja nie przedłużam, już tutaj włączę czas i będziemy robić sobie rozgrzewkę. No i co, będziemy cisnąć. Ciszę, ciszę sobie, żeby nie było za głośno. Dobra, biegniemy, biegniemy. No i sobie lecimy, pracujemy, bo zaraz, zaraz za dwie minutki, już niecałe, przejdziemy do ćwiczeń na brzuch. No. Jak się dzisiaj czujesz? Dzisiaj taka pogoda za oknem nie za ciekawa. Jeśli oglądasz to za dziesięć lat, to pogoda jest brzydka dzisiaj. O. <laughs> Dobra. To będzie dziesięć sekund przerwy, ale to nie znaczy, że zwalniamy tempo, nie zwalniamy tempa. Dalej sobie delikatnie biegniemy, delikatnie przez te dziesięć sekund. Delikatnie, patrz, patrz, patrz. Pajacyki, dobra? Pajacyki. Rozgrzewamy się o rany, <laughs> że szafki nie, znaczy półki nie rozwaliłam, ale lecimy dalej. Nie przejmujemy się takimi rzeczami. Na pewne rzeczy w życiu nie masz wpływu, ale masz wpływ na swoje życie, a taki trening to jest na pewno dobre rozwiązanie. I jedziemy. Jedziemy. Ktoś tam trąbi, kto tam trąbi? Dobra, dobra. Dobra, i dalej sobie delikatnie biegniemy. Co dalej? Co dalej? Wahadełko będzie. Wahadełko to już znacie z poprzednich treningów. No i na boki. I fajnie tyłek pracuje. Ja mega czuję przy tym ćwiczeniu tyłek i to jest spoko. Uff. Nieźle. Nieźle. Dobra, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze dziesięć sekund. I jeszcze ostatnie ćwiczenie. Boże, ja tutaj zaraz coś rozwalę. <laughs> Dobra, nie poddawaj się. Wstań z łóżka. Delikatny ruch, nie oglądaj, tylko rób. To nie jest film do oglądania. Chcesz film do oglądania? To włącz Netflixa. Dobra, biegniemy, szybko biegniemy. Sobie po prostu włącz Netflixa, a nie mnie. No. <laughs> Dobra, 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 mocno, mocno, śpieszymy się. Śpieszymy się. Szybciej, szybciej. Ja już czuję, jak ten pot normalnie leci ze mnie. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Spalamy, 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 spalamy. No, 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 szybko, szybko. Szybko, trzy sekundki. Dobra, przechodzimy do treningu. Ok, jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B, więc lecimy z treningiem. Ja już Ci tłumaczę, w jakim systemie pracujemy. Mamy osiem ćwiczeń i robimy je dwa razy. Każde ćwiczenie wykonujemy przez dwadzieścia sekund, a dziesięć sekund to jest po prostu przerwa nasza. No to zaczynamy od planka. Takie standardowe ćwiczenie, zawsze jest gdzieś tam w planie treningowym na brzuch. Zawsze plank. Dobra, trzymamy tutaj mocno, na łokciach jesteśmy I mocno się pchamy na tył. Pępek oczywiście przyklejony do kręgosłupa. Trzymamy mocno plecy spięte, brzuch spięty, tyłek spięty i se tak trzymamy. Jeszcze chwila, damy radę. Pierwsze ćwiczenie. Dobra, odpoczywamy dosłownie dziesięć sekund i lecimy dalej. Jak już zrobiłaś, zrobiłeś to pierwsze ćwiczenie, to teraz trzeba dalej jechać z tym, lecieć i trzymamy mocno. Tutaj stopy sobie złączymy, mocno łopatki złączone, trzymamy. Trzymaj, trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Włosy w każdą stronę i dobrze tak ma być. No, no, dawaj, dawaj. Dobra, dajesz, dajesz. Ok, miałam lekki problem techniczny, ale już jest wszystko ok. Robimy sobie teraz deskę z przyciągnięciem nogi. Dobra, to dalej deska i przyciągamy nogę. Dasz sobie radę. I jedziemy. Przyciągamy. Mocno. Brzuch spięty, napięty jak planteka na żyku. Żyku, żuku. <laughs> Dobra, dziesięć sekund przerwy i dalej, dalej, dalej robimy tą naszą deskę taką, z taką konfiguracją lekką, przetuningowaną. Przetuningowaną po to, żeby więcej mięśni angażować. I dawaj, z całych sił. Z całych sił. Już niewiele czasu zostało. Dawaj, dawaj, mocno. I jeszcze. Ciśniemy. Trzy sekundki, trzy sekundki. Jeszcze raz. Okej. Opuszczanie nóg. Ja Ci pokażę szybko, jak to ćwiczenie wygląda. Tutaj lekko łopatki uniesione. Nogi do góry i patrz. Lekko sobie opuszczamy. Ja nie mogę. To jest bardzo silny trening. Takie ćwiczenia dałam, że od razu kaloryfer będzie na brzuchu. Ale nie zapominaj o diecie. Dawaj, dawaj. Jeszcze raz. Dobra, opuszczę sobie. dziesięć sekund, dziesięć sekund przerwy. Mi zawsze się język po prostu plącze, jak, jak się zmęczę, a chyba już jestem zmęczona. Dobra, łopatki muszę dać trochę niżej, bo trochę miałam za wysoko. I lecimy. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Do góry. Staraj się w jednym tempie. Ja wiem, że jest ciężko. Wiem, że jest ciężko. Ale opuścimy sobie. Dobra, teraz jakie mamy ćwiczenie następne? Deska bokiem, deska bokiem. Na łokciu tutaj. Nogi sobie tak troszkę wypchaj do przodu i trzymamy. Trzymamy. Mocno. Wiesz co, ja też nie chcę mówić, jak dokładnie ma to ćwiczenie wyglądać, znaczy wygląda to w taki sposób, ale ty musisz poczuć odpowiednie miejsce, w którym tutaj te skosy ci pracują. Ja czuję w takiej pozycji.
Może niektórzy powiedzieli, a może tutaj troszkę źle, ale ja w tym miejscu najmocniej czuję. Nie wiem, czy będzie mi widać na kamerze. Jak nie, no to to jest druga strona. I trzymamy. Trzymaj. Trzymaj mocno tutaj bokiem. Mocno. Tutaj ma płonąć. Ręka do góry. Dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze jedziemy. Jedziemy. Mocno. No i właśnie wiadomo, że te, ten tyłek szedł bardziej do góry. Martwy robak. Martwy robak. Dobra, nogi tutaj ugięte, ręce do góry i lecimy. Na dół, przeciwległe. Zapomniałam, że tak nisko trzeba zejść. Przeciwległe kończyny i mocno pracuj brzuchem. Mocno tutaj, tutaj mocno pracuj brzuchem. Dobra, chwila przerwy. Chwila przerwy, jedziemy jeszcze raz to samo. Pamiętaj, żeby te, ten brzuch tutaj pracował, był mocno zaangażowany. I lecimy. Boże, zabrzmiałam jak wiedźma. <laughs> Dawaj, dawaj, nie poddawaj się tam. Ja wiem, że za oknem nie jest kolorowo, ale w twoim pokoju może być kolorowo. Gdzie tam sobie robisz trening, to może być kolorowo. W twoim życiu co mamy następnego? Już ci mówię, przyciąganie nogi do ręki. Muszę się odsunąć. Zaraz coś walnę. Dobra, chyba mnie widać. Jak nie, to nagram drugi raz. Ile razy tak miałam, że robiłam parę razy treningi, bo się nie nagrało. Bo się nagrało bez powodu. Dawaj. Ja nie mogę. Tutaj dopiero brzuch ciągnie, ale jedziemy. Nie poddajemy się. Ten czas tak szybko leci. Jakby było na dziesięć sekund ustawione, ale nieważne. Dobra, dawaj, dawaj. Jeszcze raz, jeszcze raz to samo. Gotowa? Gotowy? No pewnie. No to lecimy. Brzuch se robimy. Będzie fajnie. Mocno pracuj brzuchem. Ma ciągnąć. Bo zaraz tutaj pod koniec wrócą takie ćwiczenia, że... O, zobaczysz zresztą. Zobaczysz to i będzie fajnie. Dobra. Yy, teraz mamy przyciąganie nóg do klatki. O, masakra, teraz będzie masakra. Ale taka pozytywna. Pozytywna. Też łopatki tutaj troszkę wyżej. I przyciągamy. Ja już ci mówię, jaki mamy czas. No, już połowa czasu za nami.
Ja cię... Dobra, przyciągaj. Przyciągaj. Jeszcze. Damy radę. Razem po więcej. W końcu razem po więcej. Wow. Czujesz, jak płonie? To dobrze. U mnie też wszystko płonie, ale to pozytywna energia. Bo już mam dość takiej pozytywnej energii. Nie no, dopiero początek, lecimy. Zobaczysz po treningu, podziękujesz sobie. Boże, nie oglądałam tego treningu, tylko zrobiłam. No i tak ma być. I mocno. Przyciągaj. Dasz sobie radę. Nie takie rzeczy przyciągałeś do siebie. Przyciągałeś. I jakoś sobie poradziłaś. Poradziłeś, nie wiem. Nie wiem, kto ze mną ćwiczy, czy bardziej mężczyźni, czy bardziej kobiety, pewnie bardziej kobiety, ale jeśli są jacyś tutaj mężczyźni, to muszę mówić też w takiej formie. Mountain climber na skos, dawaj. Mocno łopatki złączone i na skos, dawaj. Do łokcia. Do łokcia. Jeszcze. Ciśniemy. Dawaj. Dawaj mocno. To już przedostatnie ćwiczenie. Przedostatnie. Dobra, chwila przerwy. Jeszcze raz to samo i kończymy trening. I daję Ci spokój, ale patrz, jaka tutaj fajna energia nam się wytwarza przez ten trening. I jedziesz. I raz. I kopiesz. I trzy. I mocniej. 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 Nie takie rzeczy chcieliście w życiu kopnąć. Teraz siebie pokopajcie tak trochę. Jeszcze trzy sekundy. Pot się leje. Bardzo dobrze. No to co? Zatrzymam, bo nie mam sił. Ja Ci bardzo dziękuję za ten trening. Jak widzisz, no było fajnie, więc mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli Ci się podobało, to koniecznie staw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. No i ja się z Tobą żegnam i do zobaczenia na następnym. Napisz, jaką partię chciałabyś, chciał, chciała ze mną przetrenować. Pa!